Siema, z tej strony Qbx. Dzisiaj pogadam trochę o FIFA czternaście, dla której E A już utworzyło stronę. Jak widzicie na obrazku, FIFA czternaście nadchodzi, nadchodzi razem z Messim. E A opublikowało listę pięciu takich podstawowych zmian, jakie zajdą w porównaniu do FIFA trzynaście i postaram się pokrótce je omówić i dodać swoją opinię, co o tym sądzę. Pierwsza zmiana, perfekcyjny strzał. Perfekcyjny strzał jest, jest to pierwsza ze zmian, które już w FIFA są, ale mają zostać usprawnione i, że tak powiem, podciągnięte do, do, do roli wielkiej zmiany, milowego kamienia w serii. O co w tym chodzi? Wydaje mi się, że chodzi tylko o usprawnienie animacji, dodania większej ilości animacji w zależności od tego, jak ustawiona jest piłka względem piłkarza, w jaki sposób oni będą uderzali piłkę. Po prostu zostanie, zostanie dodane kilka animacji zależnie od ustawienia i w ten sposób ten perfekcyjny strzał będzie wyglądał lepiej, realistyczniej. Wszystko super, wszystko fajnie. Czy to jest aż tak wielka zmiana wymagająca takiej pompy i informowania o tym całego świata? No nie wydaje mi się. Kolejna z tego typu zmian, czyli chroń piłkę. Ta ochrona piłki ma nam pozwolić zdominować środek pola i narzucić swoje tempo. Polega to na tym, że nasi zawodnicy będą lepiej ją chronić zarówno w ataku, jak i w obronie. Czy taki feature już jest? Taki feature był na pewno w poprzednich fifach. W tej fifie, żeby chronić piłkę, wystarczy po prostu znajdować się swoim zawodnikiem pomiędzy zawodnikiem przeciwnika i pomiędzy piłką, i to jest cała ochrona piłki. Podobnie w obronie w FIFA trzynaście dodano feature, w którym obrońca zastawia się, pozwalając piłce opuścić na przykład boisko. Trochę to usprawnią, mam nadzieję, i tak to będzie wyglądać. Czyli kolejna zmiana, nie zmiana, tylko właściwie małe ulepszenie. Co my tu mamy dalej? Kolejny chwyt marketingowy, realistyczna fizyka piłki. Kop z większą finezją i siłą, czyli poprawiona trajektoria lotu piłki. To mamy w każdej fifie. Podkręcone strzały być może to również mamy w tej fifie. Finezyjny strzał oczywiście omija bramkarza. Co tu dużo mówić. Mają dojść podania, które będziemy mogli podkręcać. Nie wiem na jakiej zasadzie, czy to będzie automatycznie wykonywane przez zawodników i zależnie od tego, jaki zawodnik ma skill, takie podanie bądź dojdzie, bądź nie dojdzie do, do partnera z zespołu.
Czyli realistyczna fizyka piłki, trzecia zmiana, trzecia zmiana, która nie jest zmianą. Być może, znaczy oczywiście, nie? Coś tam się zmieni, coś tam inaczej piłka będzie latać, piękniejsze bramki będą padać w połączeniu z perfekcyjnym strzałem, to na pewno da takie bramki, że, że stadiony świata, co druga bramka, ale czy to, co, to będą zmiany usprawniające gameplay, te wady FIFA, które, które są trzynastki? Nie wydaje mi się, śmiem wątpić. Kolejna zmiana zapowiadana co roku, właściwie inteligentni zawodnicy, lepsza współpraca w drużynie. To mamy też co roku usprawnienia niesamowite, lepszą grę obrońców, lepszą grę napastników, lepsze ustawianie się, oszukiwanie offside'ów. To już było firmowane w zeszłym roku, pamiętam, jako FIFA trzynaście miała też w ten sposób zrewolucjonizować rozgrywkę. Kolejne właściwie lanie wody moim zdaniem. Nie będzie to rewolucja, będzie to raczej ewolucja. Ostatnią zmianą deklarowaną przez E A jest globalna sieć scoutów. Dotyczy to trybu kariery. Także szczerze mówiąc, nie wiem, co to zmieni. Właściwie chodzi o obserwowanie zawodników i pozyskiwanie ich w okienku transferowym. Nie chcę się wypowiadać na ten temat, mało gram w karierę, nie wiem, czy to się przyda, czy to jest rewolucja. Być może wy coś wiecie na ten temat i jeśli, jeśli, jeśli wam się wydaje, że to na pewno usprawni rozgrywkę, napiszcie o tym w komentarzach. To by było na tyle, jeśli chodzi o oficjalne zapowiedzi E A. Dotarłem też do relacji ludzi związanych z FIFA na YouTubie, którzy byli zaproszeni do siedziby E A i z tych zdawkowych, zdaje się, informacji jedyną ciekawą, istotną informacją była informacja do, dotycząca gameplayu, oczywiście, dotycząca pace'a. Mianowicie połączenie pace'a ma mieć znaczenie teraz z połączeniem kontroli nad piłką. Czyli jeśli zawodnik jest niesamowicie szybki, ale ma małą kontrolę nad piłką, to przy sprincie będzie mu ta piłka odskakiwać, będzie ją, będzie miał problem z kontrolą tej piłki i to teoretycznie ma, ma dać szansę obrońcy na odebranie mu piłki. Czy tak będzie w rzeczywistości? Szczerze wątpię, bo je-, jeśli, jeśli już zawodnik z pace'em typu dziewięćdziesiąt kilka urwie się obrońcom i ucieknie im, to nawet jeśli mu odskoczy gdzieś tam piłka na metr, pół metra, to naprawdę bez szans na dogonienie, na odzyskanie sytuacji, ponieważ obrońcy oczywiście do najszybszych zawodników w FIFA nie należą. Ale może się mylę, może te zmiany dadzą nową jakość FIFA, która notabene nie jest złą grą, którą uwielbiam. Będę czekał na kolejne informacje, czekajcie razem ze mną, jeśli coś ciekawego się pojawi, na pewno nie omieszkam o tym wspomnieć. I to by było na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, czekajcie na nową FIFA. Trzymajcie się. Cześć!